Cześć, witajcie! Tutaj MTM, a to trzeci odcinek naszej serii. Wyklikajmy w Heroes piątkę. Heroes piątkę. Ja jestem MTM, a to jest Heroes piątka, misja trzecia, oblężenie. Tak jak się obawiano, zwiadowcy byli jedynie Dobra, przeczytajcie to sobie. Myślę, że już. A dla... To przystopujcie filmik. Co by tu wybrać? Wybrałem wtedy łuczników. Wybiorę łuczników.
Zwiadowcy odkryli patrole demonów w pobliżu. Mam nadzieję, że nasze oddziały są gotowe. Wkrótce staną twarzą w twarz z wrogiem.
<laughs> Tak. I to jest już taka pierwsza misja, w której już naprawdę czujemy, że mamy ten zamek i naprawdę już dochodzą nam dużo nowych jednostek. Będziemy je mogli zbudować i no... Mamy zamek na razie super. Taki cienki tak naprawdę. Mamy tylko fort i radę osady. Tak naprawdę nie możemy nic zrobić. Trzeba kupić pierwsze budowle. Ta misja jest łatwa, troszkę długa. Tak. Co? Zadania. Oczyść teren z wrogich zwiadowców, czyli mamy... Sorry, ale mam cukierka w mordzie i... Mamy zniszczyć wszystkie demony zesłane po mapie. To jest proste, demony nie są potężne, ale później jest taki pierwszy bohater do pokonania. Ale on też nie jest trudny, bo specjalnie gra dała na swój bohatera na poziom naszych wojsk. Możemy mieć nawet nic, ale i tak będziemy mogli z nim wygrać, chyba bez przesady, ale dobra. Zbuduj arenę walk. No i ulepsz ją, to jest arena, rekrutuje paladynów, czempionów, czy co to tam się nazywa, kawalerzystów, czy coś. No to jest takie też. No i Izabela musi przeżyć. Dobrze. Myślę, że tę misję podzielimy już na dwa odcinki. Chyba że się streszcza, nie będę pieprzył. No dobra. Aha, fajnie. Zastopujcie i przeczytajcie. Surowców, super. To jest proste. Ogół, tłumaczyłem wam to. Surowce zbiera się później w zamkach. W zamku się je Wydaje na lepsze budowle i takie tam. Niektórych budynków potrzeba mało surowców, a do niektórych bardzo dużo. No i widzicie właśnie pasek. Tutaj właśnie nasz przeciwnik wykonuje ruch. No właśnie, przeciwnik wykonuje ruch. Ale nie musicie się bać, nie będzie żadnych ataków ze strony czerwonego, dopóki sam go nie zaatakuje, ale i tak nie będzie ataku w tej misji. Ta misja jest taka na luzie. Tam tłumaczę, co mam zrobić, więc to będę omijał. I dobrze. Tak. Od ostatni odcinek wrzuciłem 25 czy 4, fuck. No gdzieś troszeczkę tydzień temu, no dlatego, że no były te święta, jeździłem, odpoczywałem, leniuchowałem przez Sylwestra. Dzisiaj czas na znowu wrócenie do filmów. Nie było długiej przerwy. Jutro najprawdopodobniej się mam dla was dobrą wiadomość. Wróciły Minecrafci. Znowu zacznę nagrywać z Minecrafta. Jeżeli ktoś bardzo lubi oglądać tą grę na moim kanale, to znowu będzie kontynuacja. Znaczy, to nie ode mnie, czemu ja tego nie wziąłem? Fuck. Tu mamy pierwszego przeciwnika, którego mamy pokonać. Więc pokonajmy go zatem. Poprzedni odcinek wyszedł 30-minutowy. Spodziewałem się tak długiej odcinka. Mam nadzieję, że albo się dzisiaj zrobimy taki naprawdę długi odcinek, albo podzielę go na pół. Właśnie o to mi chodzi, że nie mam pojęcia, jak to zrobię. No nie chcę wrzucać odcinków. Przepraszam, jem cukierka. Za długich, ponieważ no godzinne to mi się trochę nie chce oglądać czasami. A nie chcę oglądać też za krótki, więc myślę, że gdzieś spróbuję go umieścić w max 40 minutach, ale na pewno nic powyżej. Dobra. Pewnie, a jak nie widzieliście, to możecie zaobserwować, że ostatnio u Sina i u Kacpra zaczęło się dziwne, jak to powiedzieć, szczęście.
Że wrzucali jakieś filmiki na temat rozmowy na Skype'ie. Mam nadzieję, że się tym nie przejmujecie, bo ja tam gadałem pierdoły. Tak jak zazwyczaj na Skype'ie gadamy wszyscy pierdoły i trochę jestem trochę oburzony, ale nie mam zamiaru się kłócić. Właśnie ulepszony... Ała. Uderzyłem się wężem. Dobra, ulepszony łucznik to jest kusznik po prostu. To jest ulepszony chowaniec, chowaniec. Chowaniec. Imp. Imp. Tak. A, muszę... Czekajcie. Dobra. Sorry, sorry, że jem, ale... Zatem powiedziałem, jutro nagrywam ten film trzeciego. Powrót do szkoły wielki dla niektórych. Może niektórych mogli wczoraj przyjść, ale jaki powrót? A jak mogę tak powiedzieć? Fajnie było. Nawet. Nie traktuję szkoły jako coś strasznie złego. Czasami mi się nie chce, ale to jest normalne. Trzeba chodzić do szkoły niestety. Znaczy niestety trzeba. Czasami jest fajnie, WF najlepszy. Kto się ze mną zgadza, <laughs> łapka w górę. Dobra, nie. Nie proszę o łapki. Proszę tylko o zostawienie miłego, znaczy zostawienie komentarza i ceny. Nie mówię tutaj o łapkach w górę. Mogą być zarazem i te, i te. Więc pamiętajcie. Tak. Mamy dużo chłopów. No kasą nam nie... O Jezus! 60 siarki! Skąd? Tak dużo tego... No gówna nie, ale nie przyda mi się. Pokażę wam fajny myk. Na przykład, nie wiem. Nie chcecie, nie wiecie, jak macie nieulepszone i chcecie ich ulepszyć, to po prostu klikacie w tę okienko tutaj i klikacie tu. Ulepsza wam się. No, nie stać mnie teraz w ogóle na nic, ale przynajmniej ja mam już nawet dobrą... Dobra, nie można tego nazwać. No, jakąś armię na tą misję, więc lecę niszczyć dalej. Ale postaram się uwinąć w... O, tutaj, tutaj, tutaj jest jakiś pan, którego mamy zabić. O, tutaj są już mocniejsze żniwa. Żółty potężny. Psy.
O, szczęście. To jest to. Gdy dojdą są szybkie. Fucking bitchin'. Fuck, nie dojdę w ogóle. Bronię się. Może nie zaatakuję. Kurde. 5, fuck. Nie, taki błąd, taki błąd. Jeszcze ty doleć. O Jezus, 6-7 straciłem. No, wielki błąd, ale... O Jezus, oni już są następni? Trzeba wybić. Fucking. Jeszcze mi ktoś jeszcze umrze. Jeszcze muszę... No nie. Cholera. No, co za... Głupi psie. O tym mówiłem, straty. 9. No, myślę, że dawno grałem, więc no, to moje usprawiedliwienie, ale... Nie wiem, co to będzie. Wiecie co, nie kupuję nic, ponieważ muszę pozbierać troszkę pieniążków. Pieniędzy. Pieniędzy. O, tutaj mamy łuczników i mogą się przyłączyć. Jest! Zrekompensowało nam. Tu mamy... Ale czy sens ich atakować? Chyba może tak. Schowam ich tu, żeby... O, może trochę za bardzo zaszastam tą wojną, tym walk... Dobra, nieważne. Są mroczne elfy. Nie. Jak oni mieli? Idź, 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 bo ty masz... Jesteś tą jednostką, która ma obrywać, a nie łucznicy. O, będzie moc, będzie moc. 5. O Jezus, ten będzie, ale będzie miał... O, jeden tylko. Pff. Ochroń, ochroń. I on tu nie przejdzie, bo nie za gruby. Chyba że tędy. Nie, nie przejdzie. Czy przejdzie? Dobra, dwóch jest. Znaczy, dwóch zabiłem. Idą na zbrojnego. To chyba dobrze. Tak, trzeba tego załatwić, bo... Dużo zbrojnych mi tym razem padło. Wszyscy na tego, wszyscy na tego. Może lepiej nie. Właśnie. On go dobije. No, 8, ale cena, myślę, że trochę doświadczenia. O, co to było? Fuck. Nie zauważyłem tego. Ile mi zostało? Muszę mieć poziom miasta 7. Muszę coś kupić. Kuźnię kupię, kuźnię, ale czy sens? No dobra, kupię. Tydzień klejnotów.
Dobra, zajmiemy się główną misją, czyli niszczeniem tych demonów. Demonów, tak, demonów, Michał. O, <coughs> przepraszam. No, trochę ich dużo. Zdziebko, ale chłopi muszą się za coś wziąć za robotę, bo tutaj na razie dużo sami łucznicy i kuśnicy. Po połowie im zabierzemy, będą... Tak, widzę jaka połowa. Łucznik się nawet lepiej sprawuje niż ten kusznik. Szczerze mówiąc. On dojdzie, to go trochę zranię. A nie, on nie dojdzie, więc można go jeszcze gnoić. Gdzie ty? Ty w niego, bo tamten... No, ten kusznik nie jest za dobry. No i chłop, ile nam straciło? Ile? Nic? Lol. Słabe te ci goście. Taki zielony, który ma zaczarowanie. Coś ciekawe. Tu nie wiem. Ale ta walka bez żadnych... Chyba jakiś błąd, bo 8 nie zabiła ani jednego chłopa? No... Lol. Tutaj. Bo po wojnie. O, łucznicy mogą się do nas przyłączyć. Przyłączyć. Tak, wyłączę to, to mnie denerwuje. Fuck. Po tygodniu, super. Jestem dobry. Koszary. Leć z nimi. Tak, gdzie ja klikam? Proszę, przy w dupę się ugryźcie. P, D, P, D, P, D, P, D. Oj, znowu go oni. I tu. A chociaż ci mi się dziwni wydają, bo bronią. <laughs> Tak. Jutro. Jutro, znaczy, nieważne. Pojutrze zobaczycie odcinek. Nie. Jutro zobaczycie odcinek z... Znaczy pojutrze dla mnie, pojutrze dla was jutro, bo wrzucę to <laughs> jutro w 4 stycznia. Zobaczycie to ulepszenie. Zobaczycie to wtedy. Wrzucę właśnie ten z Minecrafcie. Cieszę się, że ten serwer znowu ożył, bo...
To był... O, no głupi pał! Pal. Pał. Popa. Kurde. Co głupie cycki. Znaczy, nie. On zabije mi z 6. 8. Mogę to jeszcze przeboleć. On chyba nie dojdzie dalej. Nie, nie dojdzie. A ten będzie miał maksymalną strzałę, czyli maksymalna strzała jest wtedy, kiedy przeciwnik znajduje się bliżej niż na połowie boiska. Znaczy nie boiska, tylko tego, na czym walczy. Lubię cię, pryskaczu ognisty. Sio. Ten chłop jest jakiś tank. Mi też nie zatrzymał obrażeń. Tylko dwa z tym szeregowym jakiś silny, naprawdę. Spodziewałbym, żeby mieli tak potężny atak. O, zginął mi wreszcie. Jakoś. Tylko dwóch. Coś mi to dziwne się wydaje, że chłopi tacy potężni. Nigdy nie byli tacy potężni. Ciekawe. Dobra, nie wiem skąd mam tak dużo siarki. Ani kamienia w ogóle. Kamienia nie mam. Trzeba zdobyć kopalnię kamienia, bo mam tylko drewna, a kamienia... Pamiętam, kurde, tą misję! Ona... Mi chyba były problemy z tą kopalnią kamienia. Super. Dobra, zabiję jeszcze tego impa. Tych impy, te impy. I... No, myślę, że... No sorry, ale... No powiem to, no... Trzeba wyruszyć. Pff. Ale ważna informacja. No, jestem trochę... Nie wiem, gdzie to kopalnia kamienia jest, bo tu jest pełno kopalni z drewnem. To może gra wymusza na nas użycie targowiska. To może być całkiem możliwe. Chociaż nie przebłyski pamięci, ale marne. Nie pamiętam w ogóle, gdzie może być kopalnia kamienia. Fucking. Ha, ciebie tutaj. No właśnie. Kusznik jest już blisko ktoś, to on naprawdę daje kopa w dupę innym. No, trzeba zbierać wszystkich. Zauważyłem, że chłopy tutaj są potężni tankerzy. Mamy tutaj łucznicy. Wszyscy się będą przyłączać, to będzie dobrze. Fuck, fuck, fuck. Nie mam głupich kamieni. Będę musiał kupić tartak, ale zanim to zrobię, kupię tartak. Tak będzie najlepiej. Dobrze, że za tartak nie trzeba płacić kamienia.
Jaki tartak? Chyba targowisko. Boże. Znowu siarka, po co mi tyle siarki? Kopalnia drewna, Jezus. Jeszcze chcą walczyć moje jednostki. Zdrada w państwie. O, no tak. Miło było. O, w dupę. Tego się nie spodziewałem, że będzie zdrada w państwie. No, dadzą mi troszeczkę po dupce. Bo nie mam... Nie spodziewałem się tego. A ja... No ci, tylko w nich nadzieja, żeby coś tam działali. No, 16. Nie krzywej strzale to... Idą wszyscy, bo... Ten tego. Jeden został, Boże. Nie, moi łucznicy to zrobią 5 sekund. Nawet nimi nie ruszam. Zakończę to bohaterką pięknie i ładnie. No i żegnaj, łuczniczku. No i zabili mi tych 5, ale... O, talent magiczny jest nawet niezły. Chłopy, chłopy. Walczyłem o tartak. No, czym więcej drewna, tym więcej wymiany na <gasps> kamień. Idę tam. Nie wiem, czy się przyłączą. Nie ma tak w Heroesie szóstce, albo że jest pytanie, czy się przy ten, czy ten. Nie ma. Zrobię karcz, znaczy, żeby było więcej chłopów, bo zauważyłem, że inwestycja w chłopów w tej misji jest dość pozytywnie, w górę. Zamienię tą siarkę na ten kamień, to miał tyle kamienia. O, 5 kamienia. No znowu przynajmniej nie strzelają, ale ile ich będzie? O, oni są nawet dobrzy jak na moje wojska. Wszyscy... O, <laughs> dobra, okej, może na lepszej strzale tylko dwóch na... O, to będzie dobre. Znaczy, to będzie dobre dla nich. Dla mnie będzie 0 do 3. Ile zabije? 1? Dwa, jak tamci. Zbliżcie się, ludzie. Dojdzie następny... Nie dojdzie. O, dobrze. Podejdzie blisko i go wtedy ciachnę. Co zabierze więcej? Nie, no dobra. Nie kombinuję. Tym będzie lekki problem. Tego wolę wykończyć. No, chociaż nie będzie tak źle. Ci co chwilę strzelają. Moje morale. Widzicie, mam bardzo duże morale. Czekajcie, czekajcie, to jest moja taktyka.
Nikt nie neguje mojej taktyki. Podejdźcie, o tak. Wow! Nie wiem, czy zaatakować. Nie, no nie wiem. Nie mam pojęcia. Kurde. Nie, łucznicy ich ble, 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 ble. O, no to teraz mordę dostał. Tamten chyba kusznik to dokończy. Mam taką nadzieję. No, cześć. Miałem <laughs> malutkie cięcie, bo zauważyłem, że mi Fraps się wyłączył dziwnie. Sprawdziłem, miałem miejsca na dysku jeszcze trochę, więc dobrze, bo no naprawdę to zajmuje bardzo dużo miejsca, te wszystkie nagrywania i uważam, że za chwilę niestety, mówię niestety, <laughs> koniec odcinka. Wiem. O, mamy artefakt, naszyjnik lwa. Dobrze, myślę, że jak tutaj jeszcze zwiedzę taką małą część, to będziemy kończyć. Następną część tej misji zrobimy w następnym odcinku, który myślę, że będę jak najszybciej próbował nagrać. Dobrze, myślę, że... Bo bardzo myślę, że będziemy mogli kupić ulepszony koszar, ponieważ bardzo dużo pieniędzy mi teraz przyszło. Jak tamta walka z tymi zbrojnymi poszła? Poszła dobrze. Już mi nic nie zginęło. Zabiłem nieulepszonymi chłopami zbrojnych, którzy byli blisko mnie, a resztę to z łuków dokończyłem. I tyle. Mogę nawet kupić karczmę z tej radości. <laughs> O, ale się cieszę. Kurde, tydzień spokoju. Boję się. Nie wiem, iść czy po armię? Znaczy, iść do zamku, czy iść po... Znaczy, iść do zamku, czy iść tutaj? Dobra, zgódź się. Tutaj są... Właśnie chciałem tu pójść, żeby wam pokazać, jak tutaj jest tutaj właśnie takie drzewo, które chyba nie stać mnie. Nie mam kamienia. Które właśnie widzieliście w poprzednim odcinku. Ono pokazuje dużo, kawałek mapy wokół i tutaj mamy nieumarłych, których pójdziemy sobie już w następnym odcinku. Zabijemy, zniszczymy jeszcze tego demona, pójdziemy do zamku i pora kończyć. Resztę dokończę misji. Tak. No sorry. Nie, znaczy sorry. Nie mogę nic zbudować. Ech. Filmik myślę, że gdzieś około... No w jednym się stworzył, to fajnie. Myślę, że filmik będzie trwał gdzieś około Nie wiem. O tak. Ulepszone przynajmniej. Nikt nawet nie dojdzie. Och, nie dobiegnie. Teraz. No właśnie. Gin gołodupcu. O, mamy jeszcze tutaj chatkę. Tutaj pełno chatek. Chatki wieśniaków, zbrojnych, łuczników. A co to za budyneczek? To chyba targowisko albo karczma. Przestań. A, faktoria handlowa. Dobrze, więc myślę, że pokażę wam korzystanie z targowiska. Trzeba kliknąć tutaj na przykład na kamień. 35, o no wiem, to są ceny trochę straszą nas, ale okej. Co my możemy zrobić? Ksiarkę w pierdyliardzie jest jej. No właśnie, to rozumiem. Mogę teraz sobie kupować co zechcę. Kupię stajnię dlatego, żeby wykonać tą jedną misję. No teraz nie mam... Brawo, Michał. Brawo, Yeti. Ci, którzy widzieli, wiedzą. Brawo dla kumatych. Znaczy, nie wiem. <laughs> Kapitol, wow. Nie, no to musimy kupić. Bez dwóch zdań. Tak. O, super. Nie mam kasy nawet na ulepszenie wszystkich gości. Dobra, poczekamy sobie jeszcze jeden dziennik. Dziennik. Ulepszymy resztę. No, chyba mnie na nie stać. No, poczekamy jeszcze jeden dzień. Tak. I kupimy sobie... Nawet nadal mnie nie stać. Jestem biedny. Kupimy sobie część... O, już mam nawet dobrą armię. Taką... Tylko z trzech jednostek się składa, ale ile ich jest? Normalnie jak na pierwsze jednostki to Michał burżuazja. Myślę, że właśnie poczekamy do tego końca tygodnia i już zbędnie nie przedłużając odcinka. Zapraszam Was do następnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli macie czas, bo to nic nie kosztuje, a przyjemność sprawia. Przynajmniej mi, nie wiem jak innym. I do następnego odcinka. Ja się z wami żegnam. Cześć.